Cześć, to Aleks Borkowski. Witajcie w drugim odcinku serii Tajemnic Ciekawostek z Red Dead Redemption. Tak, akurat drugi odcinek. Kiedyś parę lat temu nagrałem pierwszy odcinek i nie spodziewałem się, że do dnia dzisiejszego zobaczycie drugi odcinek. Może i trzeci, kto wie, niech czas pokaże. Ale zaczynamy właśnie e, dzisiejszy odcinek i za mną jest tam akurat twarz na skale. Może jak wyciągnę dłuższą broń, to... Nie, nadal jest tak samo, ale twarz na skale, na skalę e, bardziej e, bardziej mi to przypomina. O, proszę bardzo. O Jezu. E, kota, ale to chyba e, szukanie na siłę lub e, twórcy e, przypadkiem stawili. Akurat mi chodzi o Rosa Games, więc tak, albo to może być też błąd e, danej e, gry. E, tej gry e, mogli zrobić błąd, ale bardziej to chyba jest ciekawostka taka, no wiecie, nie na siłę, tylko taka w formie Rockstar, Rockstara, <laughs> można powiedzieć. Przechodzimy do kolejnej ciekawostki w dzisiejszym odcinku. Druga ciekawostka jest dość e, nietypowa. O Jezu! Czy nie drogi, dobra. Hamuj się, hamuj się. Hop. Bo ponieważ tutaj jest nietypowa e, para. Dlaczego nietypowa mówię? Bo jest e, chłop, chłopak, nie wiem, chłop. Jest czarnoskóry. No, akurat niech się tam to robi. Spokojnie, poczekamy, poczekamy. Um, ale wracając, czy jest, o, to ona śpi. Znaczy, nietypowa para dlaczego? Bo ponieważ kobieta jest, no wiecie, proszę bardzo, z, te, z jakby tego z koloru skóry, bo jest chłop, chłopak, chłop raczej jest e, czarnego koniu, choć czarnego e, z koloru skóry.
Spokojnie, spokojnie. Tylko na podstawie ciekawostki. Przypadek wycelowałem. Spokojnie, spokojnie. E, a jak wiadomo, w tamtych czasach była e, cywil... cywiliach e, rasowa. E, cy, cywilizacja rasowa, nie, cywiliach rasowa. E, jakby złapali lub znaleźli, to by byli e, powieszeni. A tak to żyją e, spokojnie życiem, e, łowią sobie ryby, jak widzimy, to nie, tak na to wychodzi, więc na to wszystko wskazuje. Przepraszam, że pana wystraszyliśmy. Przechodzimy do kolejnej ciekawostki w dzisiejszym odcinku, tym, tym razem do trzeciej ciekawostki. Na cał- trzecia ciekawostka, na całej mapie są rozrzucone kody do gry. Jedna z nich to ten, który po poprawia naszą celność. Poprawia naszą celność. To jest właśnie ten kod, który nam poprawia naszą celność, jeśli chodzi o to. Przechodzimy do kolejnej ciekawostki w dzisiejszym odcinku. Nasza ostatnia ciekawostka w dzisiejszym odcinku. Ta ciekawostka zdradza z, z e, ostatnich scen z filmu O Matko. Skazani na na Szashak bodajże. Sychy Szachach, mi się tak no tak. Szak scha skank. Chyba, że mogę się mylić, akurat bardzo mocno przepraszam. Yy, lepiej obejrzeć zanim, lepiej obejrzeć, zanim zobaczycie tą ciekawostkę. O tej daniu. Dlaczego? Bo ponieważ tutaj, jak będziemy szli, Ha. O, o, o. Jest zakopany e, skarb, ale gdzieś... Tak. O, właśnie tego szukałem. Co, mam maksymalne rzeczy? No to wychodzi. Więc co, moi drodzy, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się. No i na razie pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. No i suba z dzwoneczkiem. Pa, pa. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. O kurwa, skarb. LOL!